Witam w kolejnym odcinku Chwytaj Newsy. piątego października odbyła się gala Kaizen League. Na gali mogliśmy zobaczyć zarówno superfighty, jak i turniej drabinkowy w kategorii plus osiemdziesiąt kilogramów i minus osiemdziesiąt kilogramów. Na jednym z superfightów mogliśmy zobaczyć występ Marcina Maciulewicza, który zmierzył się z Patrickiem Gaudio. Marcin po początkowych kłopotach był w stanie znaleźć nogę przeciwnika, skontrolować ją i zakończyć walkę przed czasem za pomocą skrętówki. Marcin Maciulewicz tym zwycięstwem pokazał, że coraz bardziej zbliża się do światowej czołówki. A w kolejnych superfightach walki potoczyły się następująco. Tarik Hopstock złapał odwrotną zamkniętą gardę i stamtąd był w stanie znaleźć dźwignię na nogę, poddając Marcelo Fausto. Tom Menurn zaskoczył wszystkich i po zaciętych atakach na nogi poddał Fabio Ryu. Odbyły się tam również walki w kimonach. Rider Zucci wygrał decyzją z Bruno Limą i Naim Mojahed również wygrał decyzją z Giuliano Sperą. W turnieju drabinkowym na tej samej gali również mieliśmy polski akcent. W kategorii minus osiemdziesiąt kilogramów Rafał Fariaszewski zajął drugie miejsce, przegrywając na decyzję z Kajem Gerenem. Z kolei w kategorii plus osiemdziesiąt kilogramów do finału dostał się Seweryn Mańkowski i przegrał również decyzją z Rui Alvesem. Rui Alves również wcześniej wygrał decyzją z Pawłem Jaworskim. Niestety wszystkie trzy decyzje były bardzo mocno kontrowersyjne. Jak można zobaczyć, Polacy nie mogą zostawiać decyzji w ręce sędziów. Turniej I B J J F Crown coraz bardziej się zbliża, a my poznaliśmy już uczestników ostatnich dwóch kategorii wagowych. W wadze ciężkiej zobaczymy takie nazwiska jak Adam Wardziński, Rider Zucci, Patrick Gaudio, Orlando Monteiro, Gustavo Batista, Mateus Rodriguez, Mateus Spirandelli i Paulo Merlin. A w wadze ultraciężkiej wystąpią Eric Muniz, Gutenberg Pereira, Pedro Machado, Marcus Ribeiro, Roosevelt Souza, Felipe Costa, Christoph Schuss oraz Kjetil Lidwo. I to tyle na dzisiaj. Dzięki za obejrzenie i wysłuchanie.